Siema, witam w mojej kuchni. Maj, majty już nieraz miałem zalane. Czasem sikam w nocy, jak są małe dotacje, więc lepiej wpłacajcie. Ale ze mnie chuj, nie?
No, taki kutas.
No.
Mydło miałam.
Ja miałem kiełbasę, raczej.
Ja miałam mydło, skoro miałam...
I jak mydło?
Dobre, zjadłam.
O Jezu, mam, mam dziwne uczucie w żołądku, wiesz? Dobra, lecimy na dwór, znaczy na, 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 na tył. Ale niedobrze mi, bobru.
Nie. Czekaj.
Zachodzi mi jakaś kurwa alch alchemiczna reakcja w żołądku. O fuck. Wow! Carl! Carl! E, e, czyki czyki tonga dali dali bomba.
O!
You're a liar! Co? Może małe fapu fapu pod drzwiami?
Tam będzie jęcząca Marta.
Jemy.
Jest, mal jest malutka jak poni pen penis bobra.
Trzy, cztery, trzy, cztery.
Ry.
Dzięki.
Druga jeszcze!
Poszła bełtnąć.
Kamerce.
Nie bełtaj.
Ja. Ja mam...
Boże, czuję się, jakbym gówno przeżuwał ciepłe.
O ja, masz... Powiedz ci, jaki masz kolor, Esu?
Ej, ja mam robaka!
No mów, mów.
Masz brązowy.
Ja mam robaka.
Brązowe gówno w stanie stałym.
Nie wiem, albo jeszcze raz kiełbasa, pierdolona kiełbasa po raz setny.
Dmuchnij.
Dirt.
Ty masz kiełbasę.
Ty, trzeci raz kiełbasę mam!
Jesteście kurwa nie odrażający.
Nie. O, coś mi się dziwnego z brzechem, z, brz z brzechem dzieje.
Z grzechem.
Jan Brzechwa. Mam skurcze, mam skurcze żołądka, skurcze mięśni kegla.
Może. Esu, odeszły ci wody?
Mm.
Bełtać będzie, nagrywajcie to.
No i czekam cały czas na tych dwóch subskrybentów. Możesz ty nim być, drogi widzu. To właśnie do ciebie mówię. Tak ty, ten co właśnie siedzisz z kutasem w ręce.
To, to ja.
A, <laughs> okej. O Jezu, źle mi. O fuck, wychodzi. Kurwa, wychodzi.
Luźny stolec na krzesło.
Ciamcia i pigułę, dziękuję bardzo. Bobru, naprawdę mam źle z żołądkiem.
Elf Daisy, wypijesz płyn do mycia okien?
O Boże, odbija mi się kuźwa toki, taku, takim tyglem, nie? Takim zmieszanym, kurwa.
Piękne.
Czy nie powiedziałem ci, żebyś szedł do łóżka? Cztery.
Cztery. O matko.
Ole okropne. Wypluwam.
Nie, nie ma.
Ja mam pieprz.
O kurwa.
Ja mam kurczę pieprz.
Co masz, Esu, co masz?
Nie wiem, nie wiem jaki miałem kolor.
Masz jakiś brązowawy taki.
Kuchni. Kuchni. Ty masz całą kiełbasę. Chyba, że ty...
Nie mówcie, że znowu kuźwa kiełbasa, no. No pchali tego, jakby to było w Polsce. Ale okropne, Boże.
Ja mam pieprz.
Kuźwa zgniła kiełbasa, wyciągnięta kuźwa z dupy. Kiełbasa, no kurwa! Nigdy kuźwa nie tknę kiełbasy. Ja czuję jakbym, jakbym wyciągał przez pół dnia kość z nosa, formował kulę i ją teraz żuł.
Kur... Ja ci znawca jebany.
Ty, coś mnie gryzło w rękę właśnie. Ty, jakiś kurwa potwór.
Strzyga.
Ej, bobru, ja się naprawdę boję, że się pożygam. Ale tak serio.
Na to liczę. O Jezu! Jakie dźwięki.
Przecież to jest kuźwa śmieszne. O nie, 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 Alicja to Alicja. I to dlatego, że tak mówię! Bobru, przełyk mi się kurczy.
O, otwieram buzię, żygaj mi do buzi.
Kurwa mać.
<laughs>
Nigdy więcej kiełbasy nie zjem. Jak spojrzę na kiełbasę, to kuźwa zżygam. Ach, kolejny... O Jezu. Kurwa. Prawie podeszło. Nie no, kuźwa, naprawdę się zbełtam.
Czyli kolejne fasolki.
O kurwa! Poszło sto złotych na Tibie w ten weekend miłego żygania.
Tak!
O tak!
Nie wierzyłem w to, nie wierzyłem w to, moje oczy.
I chcą...
To nie jest kurwa... O, przepraszam, to nie przerwa.
O, ja sobie...
Jest mi kurwa tak źle.
Aha.
Dobra, dawaj, no.
Trzy, cztery.
Cztery. Błagam, jabłko.
O, ja mam jabłko.
Pierw tabaka, potem fasolki, potem żyganie. Taka będzie kolejność.
Jezu Chryste.
Będę... Nie widać końcu.
O! Dobra, jedziemy. Jedziemy. Jest pięć. Smarowuję. Ale mi się trzęsą ręce. To jest mój palec, tabacza.
Też sobie posmarowałem tą sobie.
Ale będzie bełt. Boże. <laughs> Boże.
Będzie bełcik.
O kurwa.
Żółta, zielona i trzy kiełbasy się śmieją. Masz papier.
O Boże.
Jaki czujesz?
Ej, weszło mi w ranę. Bobru, e, af. Ja mam, ja mam ranę na palcu, mam tabakę w ranie, ale kurwa sma, sma, smali, chciałem powiedzieć.
Matko.
No zaciął mi się live, nie wierzę!
O.
O, kądziu.
Co to był za dźwięk? Co to był za dźwięk?
Kądziu. W porządku?
Mhm. Dzień jak co dzień.
W porządku.
Pokazuję pachy, proszę bardzo. Jak widzicie, są ogolone.
Zgłasz zgłaszamy go.
Specjalnie dla was je ogoliłem. Jak widzicie, są czyściutkie. <laughs> Jest, o, w moim żołądku jest kuźwa głaz. Jest kał. O Jezu. Kurwa. Ty, odbiła mi się oranżada z komunii.
Kurwa.
Więc możesz przez nie przejść.
Pokaż ekran.
A kurwa, bez kitu. Śmieszne.
To... Jezu, weź, bo ja się zaraz pożygam, kurwa.
Pytania. Nie zjadłeś dotacji po fasolki.
Nie zjadłeś dotacji po fasolki. <laughs>
Dobra, uwaga, gotowi?
Czekajcie, pokażę wam stopę. O kurwa.
Stopoławki, jakie jest wyrole.
Kuźwa, czekaj. Okej, zassałem. Ty, dziwny posmak. Czy to posmak stóp?
<laughs>
<laughs> Dobra.
Jezu, ale mi się niedobrze.
O Boże. O, fu! Żygi. O kurwa, ale ohyda.
No co to? Jezu, Żydzi ze stopy! Jezu, bełtam, naprawdę.
Popić, popić.
O Boże, źle mi się czuje.
Ale ohyda. A może to nie żygi? Nie, to nie żygi, to wosk. Nie, to rotten egg był. Słuchajcie, to jest rotten egg. Rotten kiwi. Tak, to jest jajo. Wiki, chodź, spróbujesz.
Nie, dzięki.
Jezu.
Ej, to nawet i... To nawet wali jak rotten jajo, słuchajcie. Ja pierdzielę, ale mentos.
Boże, naprawdę źle mi się robi.
Ale to śmierdzi. No dobra, ale powiedziałem, że zjem, to zjem.
O matko, nie.
Jesz to?
Tak, no kurwa.
Ochy...
Nie.
Jezu, naprawdę. Idę wymiotować. Potrzymaj ją pod pachą i na następną dotację już jest.
O kurwa. Dobra, słuchajcie, jak będzie dotacja powyżej trzech dych, to to zrobię w takim razie. Dobra, to, ben, to będę trzymał, no.
Naprawdę? O Jezus.
Ale tam to tylko pacha, ja mam dość smaczny pot.
Jezu.
<laughs> Dobra, wkładam, uwaga.
Wkładam!
Prosto na środeczek.
Boże, naprawdę, to jest naj, najobrzydliwszy live, na jakim kurwa byłem kiedykolwiek.
Ale jak się trafi żygi, bo to był rotten egg, ale jak się trafią żygi, to będzie koszmar. Dobra, lecimy dalej. Dobra.
Wyjmujesz to spod pachy?
Tak.
O Boże. Jezu, naprawdę, nie, ja nie słucham.
Dobra, ale to przynajmniej przeczytam.
Ja nie słucham.
Blueberry, no to nie tak źle, to przynajmniej nie, nie, nie żyg.
Jagoda spod pachy. Kurwa, tak się narodził Rayman.
Ty, nie, nie, nie no. <laughs> Kurwa!
To spod pachy?
Tak.
Bierzesz ją?
No tak no.
O matko.
No obiecałem mi, kuźwa.
Jezu.
Jagody.
Okej.
Dobra, jedziemy, uwaga. Czekajcie.
<laughs> Jaki ty zjebany jesteś, Boże.
Trzy, cztery.
<laughs>
O kurwa, jakie ciepłe, jak z mikrofalówki.
Boże, naprawdę, Jezu, nie mów nic, błagam cię.
Nie mam gila. Ja mam gila z nosa.
Ale smakuje jak takie zdrowe jagódki, halo. Co ty pierdolisz? No potęgę nici przeznaczenia! Zamknięte oczy.
Boże, co za ohydny stream, Boże.
Trzy, cztery. Kurwa, znowu robak.
O Boże!
Kiełbasa.
Znowu jajko!
To gil.
Znowu jajko.
Znowu jajko?
Znowu to samo, kurwa, jajko. To na...
Ja mam same zielone.
To ma nawet żółte w środku, słuchajcie, to ma kuźwa żółtko.
A ja, ja, jak to smakuje?
No jak jajko zgniłe. Czekaj. Czekaj, nadchodzi.
Nadchodzi?
Nadchodzi kuźwa potwór z mego żołądka.
Co za dźwięk, Jezu, uspokój się.
Bo... O, dobra.
Ej, a co wy na to, żebym ja wziął, albo a, bierze fasolkę, żuję ją troszkę i podczas pocałunku przekładam jej ją do buzi, a ją połykam.
Boże, ty zwyrodniały człowieku.
Niesmaczna.
<laughs> Czekaj, bo się przykleiła do zębów.
Ale musisz powoli pokazać, jak przechodzi ode mnie do ciebie.
Żydzi z ust do ust.
<laughs> Trzyki z ust do ust, bo mi to, nie? Dobra, dawaj.
Masz.
Niedobre. Kurwa. Pl Kurwa, chyba... Chyba twoja plomba jest w tym. <laughs>
To mydło jest.
Boże,
Bomba.
Wiki Piciu, błagam. Więcej amolu.
można łóżko wejść i spróbuj poszukać.
Czekaj, kurwa, Bobru, ja chyba będę zaraz biegł do kibla. To nie jest śmieszne. Uała, uała! Mogę jeszcze wsadzić fasolkę w pępek.
Weź, nie odzywaj się.
<laughs> Kurwa. Ty, a Aw nie myje pępka.
Nie w ogóle, ej, czemu ty tak gadasz?
Ja jestem kuźwa bełtaczem.
Jezu, znowu te dźwięki.
Boom headshot!
Boże.
Ty, ale utknął.
No. Smacznego.
Czemu to ma na sobie włosy?
<laughs>
Pępkowe.
Kochanie, to jest brudne.
No jedz włosy z pępka. To było w pępku, no.
Czekaj, muszę wytrzeć od mojego sutka.
No nie no, masz jeść.
Dobra, już.
Ochyda.
Ale jakie ciepłe, ale roztopione.
Jezu. Chyba, chyba właśnie zostałem gejem.
Mówiłam, że się to było. To jest mydło.
Ej, będę musiał odkazić buzię. Żartuję, masz czysty pępek. Naj, najczystszy na świecie.
Wiem. <laughs> O.
Kocham twój pępek. Dobra.
Jakie słodkości, matko. Pi. Pi, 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 pi.
O kurwa. Tego się nie da wypić.
Idę wodę nalać.
Ej, co się stanie, jak ja to wypiję? Ja mogę mieć raka żołądka?
Pierdzielony Kalkstein.
<laughs> Kalkstein! O nie. O nie. Jesteśmy zgubieni. O. O nie. O nie.
Weź.
Odbiło mi się tabako, bobru. To jest okropne.
Dlaczego płaczesz?
Źle mi. Boże, tam było napisane I broke my promise, a przeczytam I broke my penis. E, musisz trzymać tylko jedno... You can, you can, e, co? You can. Oh! Mam nadzieję, że uśmialiście się, mam nadzieję, że się zżygaliście e, i że live będzie niezapomniany.